Recepcjonistka prychnęła, nie stać pani na konsultację. Chirurg spojrzał na nazwisko i zbladł. Te słowa wciąż pulsują w mojej głowie jak trucizna wstrzyknięta prosto w żyły, mimo że minęło już pięć miesięcy od tamtego dnia. Pięć miesięcy od momentu, który zmienił wszystko. Pięć miesięcy, odkąd postanowiłam, że ta arogancka suka zapłaci za każde słowo. Siedzę teraz w swoim gabinecie na trzydziestym drugim piętrze, patrząc przez panoramiczne okno na mrówki przemieszczające się po ulicach Warszawy. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Moje palce bębnią rytmicznie po mahoniowym blacie biurka, a w żołądku czuję to znajome drżenie, mieszankę zimnej satysfakcji i niecierpliwości. Dzisiaj, dzisiaj wszystko się kończy. Ale zacznijmy od początku. Tamtego dnia w październiku czułam się jak szmata. Trzy tygodnie po rozwodzie, z twarzą spuchniętą od płaczu i włosami, które nie widziały fryzjera od miesięcy. Stałam w kolejce do prywatnej kliniki plastycznej na Mokotowie, ściskając w dłoni wizytówkę, którą wcisnęła mi przyjaciółka. Musisz zacząć od siebie, mówiła Anna. Mała korekta nosa, może lifting. Pokażesz temu skurwielowi, co stracił. Ale ja nie przyszłam tam dla Marcina. Przyszłam, bo gdy patrzyłam w lustro, widziałam tylko ruiny. Ruiny kobiety, która przez dwadzieścia lat poświęciła się rodzinie, karierze męża, jego ambicjom, która zapomniała, kim była, zanim stała się żoną dyrektora i matką dwójki dzieci. Recepcja kliniki błyszczała sterylną bielą i srebrem. Wszystko wyglądało drogo. Od marmurowych podłóg po designerskie meble. Czułam się jak intruz w tym świecie luksusu. Moja stara czarna sukienka, kupiona jeszcze w czasach, gdy liczyliśmy każdą złotówkę, wydawała się żałosna na tle tego przepychu. Podeszłam do lady, gdzie siedziała recepcjonistka, może dwudziestosiedmiolatka, z idealnie pomalowanymi ustami w kolorze krwi i paznokciami jak szpony. Jej spojrzenie zmierzyło mnie od stóp do głów w ułamku sekundy. Widziałam, jak jej usta wykrzywiły się w pogardliwy grymas. Dzień dobry, powiedziałam cicho, czując, jak głos mi się trzęsie. Chciałabym umówić się na konsultację plastyczną. Nie podniosła nawet wzroku z nad komputera. Jej palce stukały w klawiaturę z irytującą regularnością. Konsultacja kosztuje tysiąc złotych, płatne z góry, rzuciła beznamiętnie. Zabiegi od dziesięciu tysięcy wzwyż. Przełknęłam ślinę. Miałam te pieniądze. Rozwód był dla mnie korzystny finansowo, nawet jeśli zniszczył mnie emocjonalnie. Ale coś w jej tonie, ta bezwstydna pewność siebie sprawiły, że poczułam się jak żebraczka. Tu, to nie problem, wyjąkałam, mogę zapłacić. Wtedy spojrzała na mnie po raz pierwszy. Jej oczy, zimne jak lód, przesunęły się po mojej twarzy z wyrazem ledwie skrywanej pogardy. Naprawdę? Prychnęła głośno, tak że kilka osób w poczekalni obróciło głowy w naszą stronę.
Nie stać pani na konsultację. Proszę nie tracić naszego czasu. Krew odpłynęła mi z twarzy. Czułam, jak wszystkie oczy w poczekalni wpatrują się we mnie. Słyszałam ciche szepty, stłumione chichotki. Moje policzki płonęły ze wstydu. Serce biło tak głośno, że byłam pewna, iż wszyscy to słyszą. Ja... ja mam pieniądze, wydusiłam z siebie, ale głos zabrzmiał żałośnie nawet w moich uszach. Och, naprawdę? Jej śmiech był jak szyderczy brzęk szkła. To może pokaże pani kartę kredytową? Albo wyciąg z konta? Stałam tam jak skazaniec, czując, jak świat wali mi się na głowę. Nie mogłam wydobyć z siebie ani słowa. Łzy żołądkowe podchodziły mi do gardła. I wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Przepraszam za opóźnienie. Usłyszałam głęboki, męski głos za moimi plecami. Pani Kowalska czeka już długo? Odwróciłam się i zobaczyłam wysokiego, siwego mężczyznę w białym fartuchu. Jego oczy były ciepłe, ale w tym momencie spoglądały z wyraźnym niezadowoleniem na recepcjonistkę. Doktor Zawadzki, wyszczerzała się nagle recepcjonistka, a jej arogancka maska zsunęła się jak źle dopasowana sztuczna skóra. Właśnie wyjaśniałam tej pa klientce, że poproszę kartę rejestracyjną, przerwał jej chirurg, wyciągając rękę w moją stronę. Z trzęsącymi się palami podałam mu wizytówkę z napisanym na odwrocie nazwiskiem. Spojrzał na nie i nagle jego twarz zmieniła wyraz. Zbladł wyraźnie, a oczy rozszerzyły mu się ze zdziwienia. Kowalska? Powtórzył cicho, jakby to nazwisko oznaczało dla niego coś więcej niż zwykłą sekwencję liter. Recepcjonistka też to zauważyła. Jej pewność siebie zaczęła pękać jak lód pod nogami. Doktorze? Zapytała niepewnie. Przygotuj prywatny gabinet, polecił chłodno, nie odrywając ode mnie wzroku. Natychmiast. I żeby było jasne, pani Kowalska jest naszym V I P-owskim gościem. Świat zawirował wokół mnie. V I P? Co on miał na myśli? Ale doktorze, sprawdzałam jej. Zaczęła recepcjonistka. Milcz. Głos chirurga był jak ścinacz. Idź przygotować gabinet. Teraz. Recepcjonistka skuliła się jak bita suka. Jej arogancka maska całkowicie zniknęła, zastąpiona przez niepewność i strach. W tym momencie nie wiedziałam jeszcze, dlaczego moje nazwisko wywarło na doktorze takie wrażenie. Dowiedziałam się tego dopiero później, podczas konsultacji, gdy chirurg dyskretnie zapytał o moją rodzinę. Mój ojciec, profesor Tadeusz Kowalski, jeden z pionierów polskiej chirurgii plastycznej, mentor całego pokolenia lekarzy, człowiek legenda w środowisku medycznym. Zmarł dziesięć lat temu, gdy byłam tak pochłonięta budowaniem kariery Marcina, że rzadko mówiłam o swojej rodzinie. Doktor Zawadzki był jednym z jego uczniów, ale w tamtym momencie czułam tylko oszupiającą mieszankę wstydu, ulgi i dziwnej, ciemnej satysfakcji.
Patrzyłam, jak recepcjonistka nerwowo zbiera papiery z biurka, jak jej pewne siebie ruchy stają się chaotyczne i nieprecyzyjne. Bardzo przepraszam za to nieporozumienie, powiedział doktor Zawadzki, prowadząc mnie w stronę windy. Niektórzy pracownicy czasem zapominają o podstawowych zasadach uprzejmości. Gdy drzwi windy się zamknęły, pozwoliłam sobie na pierwszą, prawdziwą satysfakcję od miesięcy. Ale to była tylko przekąska. Prawdziwy posiłek miał nadejść znacznie później. Konsultacja przebiegła jak w męgle. Doktor Zawadzki opowiadał o ojcu, o jego metodach, o tym, jak bardzo go podziwiał. Ja słuchałam tylko połową ucha, bo w mojej głowie zaczynał się formować plan. Zimny, precyzyjny plan zemsty. Wróciłam do domu tego dnia jako inna kobieta. Nie dlatego, że doktor stwierdził, iż nie potrzebuje żadnych zabiegów. Ma pani piękną twarz, tak jak profesor, ale dlatego, że po raz pierwszy od rozwodu poczułam, że mam nad czymś kontrolę. Tego wieczoru usiadłam przy komputerze i zaczęłam kopać. Internet to przepiękne narzędzie zemsty, jeśli się wie, jak go używać. A ja, jako była dyrektor marketingu w koncernie farmaceutycznym, wiedziałam bardzo dobrze. Zaczęłam od profili społecznościowych recepcjonistki. Znalazłam je bez trudu. Weronika Ostrowska, dwadzieścia siedem lat, mieszkanka Warszawy. Jej Instagram był pełen zdjęć z drogich restauracji, wakacji za granicą, markowych torebek. Wszystko podpisane hashtagami w stylu hashtag luxury life, hashtag blessed, hashtag work hard. Praca ciężka? W recepcji kliniki? To było śmieszne. Ale im głębiej kopałam, tym więcej interesujących rzeczy znajdowałam. Weronika nie była tylko recepcjonistką, była również, nazwijmy to freelancerką, na portalu dla zamożnych mężczyzn szukających towarzystwa. Jej profil na Sugar Daddy Portal był dyskretny, ale wystarczająco jasny dla kogoś, kto wiedział, czego szukać. Pierwsza rzecz do zanotowania. Później znalazłam jej posty na forach internetowych. Weronika uwielbiała się chwalić swoim stylem życia, ale także krytykować klientów kliniki. Opisywała starych, brzydkich baby, które przychodzą do kliniki, mając nadzieję na cud. Używała prawdziwych inicjałów, opisywała charakterystyczne detale. Wystarczyłoby niewiele, żeby ktoś rozpoznał konkretne osoby. Druga rzecz do zanotowania, ale to, co znalazłam w trzecim tygodniu poszukiwań, było prawdziwą perełką. Weronika kradła nie pieniądze, to byłoby zbyt oczywiste. Kradła dane klientów, informacje o zabiegach, które chcieli przeprowadzić, ich problemy, kompleksy, a później sprzedawała te informacje konkurencyjnym klinikom. Miałam już wszystko, ale to wciąż nie wystarczało. Chciałam, żeby poczuła dokładnie to samo, co ja tamtego dnia. Wstyd, upokorzenie, bezradność. Dlatego postanowiłam trochę poczekać. Przez te miesiące nie siedziałam bezczynnie. Odbudowywałam siebie. Wróciłam do pracy, tym razem na własny rachunek jako konsultantka marketingowa. Okazało się, że moje nazwisko otwiera więcej drzwi niż myślałam. Klienci kojarzyli je z profesjonalizmem i jakością. Zmieniłam też fryzurę, garderobę, zaczęłam ćwiczyć.
Nie dlatego, że ktoś mi kazał, ale dlatego, że po raz pierwszy od lat robiłam coś dla siebie. A przez cały ten czas obserwowałam Weronikę. Jej profil na Instagramie stał się jeszcze bardziej ostentacyjny. Zdjęcia z coraz droższych miejsc, coraz bardziej ekskluzywnych wydarzeń. Widać było, że interes z kradzionymi danymi kwitł. W grudniu dostałam telefon od doktora Zawadzkiego. Klinika organizowała galę charytatywną, dedykowaną pamięci pionierów polskiej chirurgii plastycznej. Czy zgodziłabym się wziąć udział jako córka profesora Kowalskiego? Zgodziłam się natychmiast. To była idealna okazja. Gala miała się odbyć w lutym, w jednym z najdroższych hoteli w Warszawie. Bilety kosztowały trzy tysiące złotych od osoby. Wiedziałam, że Weronika nie będzie tam jako gość, ale jako pracownica kliniki prawdopodobnie będzie pomagać w organizacji. Zaczęłam przygotowania. Najpierw kontakt z portalem dla Sugar Daddy. Przygotowałam fałszywy profil, starannie dopracowany, żeby wydawał się autentyczny. Bogata wdowa, szukająca dyskretnego towarzystwa. Zaczęłam korespondencję z Weroniką. Nie było to trudne. Jej chciwość była wręcz namacalna nawet przez ekran komputera. W ciągu tygodnia ustaliłyśmy spotkanie na wieczór przed galą, w hotelowym barze. Przekazałam jej, że to wywiad kwalifikacyjny, na stałe współpracy. Równocześnie przygotowałam drugą część planu. Skontaktowałam się z główną konkurencyjną kliniką, tą, której Weronika sprzedawała dane. Przedstawiłam się jako dziennikarka śledcza, pracująca nad materiałem o nieetycznych praktykach w branży medycyny estetycznej. Czy byliby skłonni do komentarza, gdybym przedstawiła im dowody na handel danymi klientów? Reakcja była natychmiastowa. Prawnicy kliniki skontaktowali się ze mną jeszcze tego samego dnia. Trzecia część planu dotyczyła samej gali. Wiedziałam, że będę musiała wystąpić z krótkim przemówieniem o ojcu. To była moja szansa na ostateczne uderzenie. Wieczór przed galą dotarłam do hotelu wcześniej. Usiadłam w barze, w rogu, gdzie mogłam obserwować wejście, ale pozostać niezauważona. Zamówiłam wino i czekałam. Weronika pojawiła się punktualnie. Wyglądała lepiej niż w październiku. Droższa sukienka, profesjonalny makijaż, pewność siebie bijąca z każdego ruchu. Rozglądała się po barze, szukając swojej klientki. Oczywiście nikt się nie pojawił. Patrzyłam, jak czeka. Najpierw z irytacją, potem z rosnącym niepokojem. Po godzinie zaczęła wysyłać wiadomości. Widać było, jak jej pewność siebie zaczyna pękać. Ale to była dopiero rozgrzewka. Następnego dnia, w dzień gali, wykonałam telefon do kliniki. Przedstawiłam się jako właściciel konkurencyjnej firmy i poprosiłam o rozmowę z Weroniką. Powiedziałem, że otrzymaliśmy informację o tym, że sprzedaje dane klientów i chcielibyśmy omówić przyszłą współpracę. Rozmowa była nagrana przez recepcję kliniki, standardowa procedura bezpieczeństwa. Weronika przyznała się do wszystkiego. Jej chciwość okazała się większa niż instynkt samozachowawczy.
Dwie godziny później doktor Zawadzki otrzymał na swoim biurku dokumentację całej sprawy. Nagranie rozmowy, dowody na kradzież danych, screeny z portalu dla Sugar Daddy, posty z forów, gdzie Weronika wyśmiewała klientów. Gala rozpoczęła się o osiemnastej. Przyszłam w długiej, czarnej sukni, eleganckiej, ale oszczędnej. Chciałam wyglądać na osobę, która nie musi się popisywać. Weronika była tam, pomagała w organizacji. Nosiła niewielką, srebrną tabliczkę z napisem obsługa. Gdy mnie zobaczyła, przez jej twarz przeszedł cień zdziwienia, ale nic więcej. Nie rozpoznała mnie. To było jeszcze bardziej satysfakcjonujące niż oczekiwałam. Przez te miesiące zmieniłam się tak bardzo, że kobieta, która mnie upokorzyła, nie była nawet w stanie mnie rozpoznać. Przemówienie o ojcu przygotowałam starannie. Opowiadałam o jego poświęceniu, o tym, jak ważna była dla niego godność każdego pacjenta, niezależnie od jego statusu materialnego. O tym, że prawdziwa klasa nie polega na tym, co mamy, ale na tym, jak traktujemy innych ludzi. Gdy mówiłam te słowa, moje oczy znajdowały Weronikę w tłumie. Stała przy ścianie, trzymając tacę z kieliszkami i słuchała z wyrazem lekkich rozbawienia na twarzy. Mój ojciec mówił, że każdy pacjent zasługuje na szacunek. Kontynuowałam, nie odrywając od niej wzroku. Niezależnie od tego, czy stać go na najdroższą terapię, czy przychodzi z ostatnimi oszczędnościami, licząc na cud. Bo na końcu wszyscy jesteśmy ludźmi. Wszyscy mamy prawo do godności. W tym momencie moje oczy spotkały się z jej oczami. I zobaczyłam moment rozpoznania. Jej twarz zbladła, kieliszki na tacy zadźwięczały lekko od drżenia jej rąk. Pamiętała mnie. Skończyłam przemówienie pod gromkimi brawami. Gdy schodziłam z podium, minęłam Weronikę. Zatrzymałam się tuż przy niej i szepnęłam: myślę, że teraz stać mnie na konsultację. Jej twarz stała się biała jak ściana, ale prawdziwa zemsta miała nadejść później. O dwudziestej pierwszej doktor Zawadzki poprosił wszystkich pracowników kliniki o krótkie spotkanie w jednej z sal konferencyjnych. Ja zostałam zaproszona jako członek honorowej rady nadzorczej. Weronika siedziała w pierwszym rzędzie, wciąż nerwowo spoglądając w moją stronę. Jej pewność siebie całkowicie zniknęła. Mamy poważny problem, rozpoczął doktor Zawadzki. Otrzymaliśmy informację o rażącym naruszeniu zasad poufności i etyki zawodowej przez jednego z naszych pracowników. Atmosfera w sali stała się napięta. Wszystkie oczy były zwrócone na dyrektora. Kradzież danych pacjentów, ich sprzedaż konkurencji, publiczne wyśmiewanie klientów na forach internetowych, prowadzenie działalności prostytucyjnej z wykorzystaniem kontaktów zawodowych. Weronika skuliła się w fotelu jak przycupnięty ptak. Weronika Ostrowska, powiedział jasno doktor. Masz dwie minuty na spakowanie swoich rzeczy. Ochrona będzie cię eskortować do wyjścia. Cisza, która zapadła w sali, była głucha. Weronika siedziała bez ruchu przez długą chwilę, jakby nie mogła uwierzyć w to, co się dzieje. Potem nagle wstała. Jej twarz była biała, ale w oczach płonęła złość. To przez tę Zaczęła, wskazując na mnie palcem. Dość, przerwał jej doktor Zawadzki. Ochrona! Gdy wyprowadzano ją z sali, nasze oczy spotkały się po raz ostatni. W jej spojrzeniu było wszystko. Wściekłość, bezsilność, strach. Ale przede wszystkim była tam świadomość tego, że przegrała. Po wszystkim zostałam sama z doktorem Zawadzkim. Dziękuję, powiedział cicho. Nie tylko za ujawnienie tej sprawy, ale też za sposób, w jaki to zrobiła pani. Chodziło mi tylko o sprawiedliwość. Odpowiedziałam i była to prawda. Pani ojciec byłby dumny, dodał. Tej nocy wróciłam do domu z dziwnym uczuciem pustki. Przez miesiące żyłam tylko dla tego momentu. Planowałam, czekałam, wypatrywałam każdej okazji. A teraz wszystko było skończone. Weronika straciła pracę, a z dokumentacją, którą zebrałam, najprawdopodobniej czekają ją problemy prawne. Jej profil na portalu dla Sugar Daddy został zablokowany. Zadbałam o to, przesyłając administratorom dowody na to, że wykorzystywała swoją pozycję zawodową do pozyskiwania klientów. Jej reputacja w branży jest zniszczona, środowisko medyczne to małe miasto, informacje rozprzestrzeniają się szybko. Ale czy czułam satysfakcję? Tak i nie. Tak, bo sprawiedliwość została wymierzona. Kobieta, która upokorzyła mnie i prawdopodobnie wiele innych osób, została ukarana. Nie mogła już więcej wykorzystywać swojej pozycji do krzywdzenia ludzi w trudnych momentach ich życia. Ale nie, bo zemsta, nawet najsprawiedliwsza, nie przywraca tego, co zostało stracone. Nie wymazuje upokorzenia, nie leczy ran zadanych przez czyjąś okrutność. Minęły trzy miesiące od tamtej gali. Moje życie toczy się dalej. Biznes kwitnie, mam więcej klientów niż jestem w stanie obsłużyć. Dzieci odwiedzają mnie częściej, cieszą się, że mama wróciła do siebie. Nawet zaczęłam spotykać się z kimś. Miły chirurg ortopeda, kolega doktora Zawadzkiego. Czasem mijam tamtą klinikę. Nowa recepcjonistka, starsza, spokojniejsza kobieta, uśmiecha się do każdego klienta. Atmosfera w poczekalni jest inna, cieplejsza. A co z Weroniką? Słyszałam, że pracuje teraz w sklepie z odzieżą w jednym z centrów handlowych. Jej Instagram się nie aktualizuje, profil na Facebooku został usunięty. Czasami zastanawiam się, czy wyciągnęła jakieś wnioski z tej lekcji, czy po prostu zataiła się i czeka na kolejną okazję do skrzywdzenia kogoś. Nie wiem i prawdopodobnie nigdy się nie dowiem, ale wiem jedno, tamtego październikowego dnia, gdy stałam upokorzona w recepcji kliniki, myślałam, że to koniec, że jestem bezwartościowa, niewidzialna, nikomu niepotrzebna. Myliłam się. Każdy człowiek ma wartość. Każdy zasługuje na szacunek. I każdy, absolutnie każdy ma prawo bronić swojej godności. Czasem ta obrona przyjmuje formę cichej zemsty, przeprowadzonej z chirurgiczną precyzją. Czasem sprawiedliwość przybiera postać długoterminowej gry, gdzie każdy ruch jest przemyślany, a finał nieuchronny. Recepcjonistka prychnęła. Nie stać pani na konsultację. Chirurg spojrzał na nazwisko i zbladł. To było początkiem końca jej kariery i początkiem mojego powrotu do życia. I wie co?
Było warto. Każdej sekundy planowania, każdej bezsennej nocy, każdego momentu czekania, bo na końcu nie chodziło o zemstę. Chodziło o to, żeby udowodnić sobie samej, że jestem kimś więcej niż tylko kolejną, starą, brzydką babą w oczach aroganckich dwudziestoparolatek. Jestem córką profesora Tadeusza Kowalskiego. Jestem wykwalifikowaną specjalistką od marketingu. Jestem matką dwójki wspaniałych dzieci. Jestem kobietą, która nie pozwoli się więcej upokorzyć. I jestem osobą, która wie, że czasem najlepsza zemsta to po prostu udowodnienie, że jesteśmy lepsi od tych, którzy próbują nas złamać. Weronika się myliła. Stać mnie było na tę konsultację. Stać mnie było na znacznie więcej. Ale przede wszystkim stać mnie było na to, żeby nie stać się taka jak ona. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.